Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Gwintowymi Taliami. Ej, tak jak widzicie, dzisiaj nastał ten dzień, gdzie zagramy sobie przepotężnym, super niepokonanym deckiem, który jest irytujący, przeciwnicy się poddają od razu i no jest nie do pokonania. Czyli Mill Nilfgaard, ulubiony archetyp każdego gracza. Talia, która daje 100% win ratio, tylko że no niestety przeciwnikowi, no ale dzisiaj my sobie zagramy tym tak czy siak. Strategia polega na tym oczywiście, żeby przepalić przeciwnikowi karty, tak? Czyli korzystamy tutaj z zabójców Szkoły Żmii, z teleportacji na zabójców, z Trahyrda, z Kantarelli, z Vilgefortza, z Maty, z Tibora i staramy się przepalić przeciwnikowi cały deck tak, żeby na rundę trzecią nie miał już żadnych kart. Tak jest optymalny plan. Natomiast problem z tym planem jest taki, że mamy bardzo mało tempa, tak? No bo jakby nie patrzeć, no to jest 4 punkty za 6 prowizji, teleportacja to 0 punktów za 4 prowizji, no czasem 3 punkty jak wyleczymy. Tak samo Trahyrd to są 3 punkty za 6 prowizji, to są bardzo wolne zagrania, także staramy się to poniekąd zrekompensować silną dalą, dowódcą, gładyszką, magami zabójcami, Bratensem i Artoriusem powiedzmy jakoś, jako tako. Także no tutaj no oczywiście gramy jak najdłużej się da, palimy te karcioszki i liczymy na to, że przeciwnik no się nie zorientuje jakimś cudem i nie będzie dobrze grał. No bo po prawdzie, tak, żebyśmy byli tutaj szczerzy ze sobą, no to ten Mildek, no to jest turbo tragedia, tak? Jeśli przeciwnik wie, że gra na Mildek, no to wystarczy, że się nie będzie skracał, no i my po prostu nie będziemy mieć wystarczająco punktów. No ale pokażę wam, jak to wygląda w praktyce. No i może uda się coś ugrać. Także jakby nie polecam tego deku do grindowania, bo to jest tragedia, ale no jak ktoś chce poirytować przeciwników, no to idealny wybór. Link do talii w opisie oczywiście. Idźmy grać. Tak, ja mam naszego pierwszego przeciwnika. Chyba będą to wampiry.
Wiem, że w coś się wpakowałeś. Pomogę ci.
A to wygląda. I powiem wam, że w tym odcinku gram tutaj rozgrywkę nierankingową, ponieważ stwierdziłem, że nie chcę się ośmieszać grając milem na rankedach. Także mam nadzieję, że mi to wybaczycie, no bo zwykle gram na proladderze, ale no dzisiaj z racji, że gramy czym gramy, to zadecydowałem, że tak będzie lepiej. Dobrze, no niestety nie mamy żadnego zabójcy na ręku, a mamy operatora, to jest trochę przykre. To jest trochę przykre, bo nie bardzo mamy jak przeciwnika milować. To nam się nie podoba. W związku z tym trzeba się zastanowić, jaką my chcemy tutaj strategię obrać. Bo możemy w pewnym momencie zagrać sobie gładyszkę z dowódcą. Jakoś to będzie. Możemy też skopiować larwy.
Nie mamy też teleportacji, no bo Artorius też mógłby stworzyć zabójcę, ale problem jest taki właśnie, że nie mamy follow-upu do tego. Więc może po prostu zagramy sobie Kantarela cięcie. Ale myślę, że skopiujemy larwy sobie.
Tylko rzucę okiem.
No, zwykle używam tych agentek po to, żeby skopiować tych zabójców z operatora, znaczy tego zabójcę, którego tworzymy po przeciwnej stronie. Ale no tym razem zagramy ciutkę inaczej, bo mamy taką, a nie inną rękę startową. Okej, także przeciwnik tutaj Nekurata odpalił. I polecimy sobie Kantarellą. Też może w sumie matę najpierw zagramy. Niech będzie.
Tego tańca długo nie zapomnisz.
Też karty po lewej stronie silnej dali w pierwszej kolejności to jest zawsze jakiś tam plusik. No. Przeciwnik tutaj się rozstawia, jak widać. Ja myślę, że teraz polecimy sobie już z Kantarellą i będziemy zaczynać przeciwnikowi karty zabierać.
Zobacz.
No, dostaliśmy kartę za 0, także super.
Może oszczędźmy dar, to piękny dar dla króla.
<laughs> Świetne wyciągnięcie. Ale no, przeciwnik ma kartę mniej. <laughs> Właśnie dlatego Mil jest słaby. Między innymi. No dobrze, próba numer 2.
Nic się przede mną nie ukryje.
Tym razem mamy pasożyta, którego możemy użyć do właśnie strzelenia sobie za 6. No i problem jest taki, że no nie mamy mocy w rundzie pierwszej, tak? No i też już nam się mile skończyły. Więc prawdopodobnie przeciwnik samymi brązami gra.
Następny na kolekcji.
Więc prawdopodobnie będziemy musieli tutaj spasować. No chyba, że zainwestujemy gładyszkę i dowódcę. I tak powiem wam, że wydaje mi się, że to jest poprawne.
Twoje rymy na zawsze utkną ci w głowie.
Jakkolwiek głupio to nie wygląda.
Zobaczysz.
Odstawimy Vilgefortza.
Właśnie, i co dalej? <laughs> No i chyba teleportację. Gramy sobie dowódcę. Hop.
Jeśli chcesz pokoju, szykuj się na wojnę.
Okej. Tutaj raz, dwa, terapia trzy.
Jak woda, jaśnie panie? Nie
Także no tutaj walczymy. Bo prawda jest taka, że do Milem nie chcemy odpuszczać tej rundy pierwszej. Bo jeśli odpuścimy rundę pierwszą, to przeciwnik na 2-0 nas pociśnie i nie będziemy w stanie nic powiedzieć. A teraz no możemy zagrać z Artoriusa tego zabójcę, potem teleportację na niego. Mamy też dekret, nie wiem, Tibora na przykład. Jest to takie najgorsze niby. Okay, zagrajmy sobie Artoriusa.
Czymże jest prawda, jeśli nie iluzją?
Zagrajmy sobie zabójcę.
Leto nas poprowadzi.
No i wyeliminowaliśmy Tlafa. Not bad. To już lepsze niż ta Kantarela, co porobiła. Natomiast dalej brakuje nam zabójcy na ręku. To jest problem. Też no, nie bardzo chcemy grać dekret w zabójcę, no bo musimy mieć jednego na ręce pod operatora w pewnym momencie, tak? Możemy zagrać Trahyrna, możemy zagrać Vilgefortza, możemy zagrać Tibora z dekretu. Okej. Przeciwnik w taki sposób, no to my oczywiście teleportacja, eliminujemy strzygę.
Czas obrócić ręce.
Tak, w następnej turze mamy teoretycznie plus 11, 9 z silnej dalej, 2 na gładyszce. Jak przeciwnik spasuje, no to coś z dekretu wyciągniemy. Nie Trahyrna, bo to będzie idealnie przebicie o 1. Ale przeciwnik no, raczej nie spasuje. Wtedy nie wiem, czy nie lepiej będzie zostawić tą silną dal na rundę drugą. No problem też jest taki, że trafiliśmy na wampiry, które jako tako się nie skracają same z siebie, tak? No my tutaj preferujemy grać przeciwko taliom, które się skracają jakoś. A tutaj no niestety przeciwnik sam z siebie się nie skraca.
Właśnie, teraz jesteśmy w takiej trudnej sytuacji. Bo też zużyliśmy dowódcę i dalej przegrywamy. Przeciwnik zachował wszystkie ładunki. Talia no nie jest zbytnio niestety tutaj. Nie jest zbytnio przemilowana. No nie wygląda to dobrze. <laughs> Nie ma co ukrywać. Ale wydaje się, że musimy zagrać.
Do lasu z nim i poszczuć psami.
Zgrajmy.
Nie masz gorszego wroga niż skrzypiące drzwi.
Oj. Okej, w porządku. Tak, no bo gracie milem, no nie można odpuścić rundy pierwszej. To jest równoznaczne z porażką w zasadzie. Dlatego tutaj zdecydowałem się poświęcić wszystko, co mam. Terapia eksperymentalna. Coś tam daje. Dekret. No szkoda, że tego zabójcy na ręce nie mieliśmy ani jednego, ani drugiego, tak? No bo jakby mamy tego operatora zablokowanego.
Sugerowałbym upuścić nieco krwi.
Okej. Bo walczymy ile się da. Dziwne też, że przeciwnik żadnego ładunku dowódcy nie użył, bo moim zdaniem powinien był w poprzedniej turze przynajmniej jeden ładunek kliknąć. A tego nie zrobił. Daje nam tym samym jakieś tam szanse. Swoją drogą teraz ten operator, nawet jak dobiorę zabójcę, to będzie taki mizerny. Okej, larwy.
I tak nie będę miał czego kopiować. Także też nie, no w sumie będę miał. Mógłbym zagrać Vilgefortza teoretycznie. To jest 13 minus x. Zagrajmy.
Ciekawy wybór.
Okay. I czy to będzie znaczyło, że wygramy jednak? I to na równych kartach? <laughs> To było całkiem zabawne. I na to wyszło, no proszę. Okej. Problem jest taki, że mamy startę dowódcy, a przeciwnik dalej ma 9 kart. Dobierze jeszcze 6 na przestrzeni dwóch tur, więc musielibyśmy naprawdę sporo zmilować. Jest zabójca. No musimy tutaj oczywiście
To jest nasza szansa.
kontynuować natarcie, tak? Chcemy, żeby przeciwnik wyzbył się tych goldów, które ma na ręku.
Leto nas poprowadzi.
Okej, ukrytego trafiliśmy, nice. Ukryty został trafiony. No jeszcze chcemy tę teleportację zagrać na pewno. Przeciwnik na pewno ma właśnie Orianę, krwawą klątwę. Okay, teleportacja.
Czas ubrudzić ręce.
Wąpierz wywalony. Ale to będzie za mało. Jest problem. W ogóle przeciwnik mógłby spasować. <laughs> Ja nie wiem, jak przebić. To zabawne. Ale gra dalej.
Krew pachnie słodko.
No i widzicie, mimo że wygraliśmy rundę pierwszą, to teraz i tak jest problem, no bo nie udało się jednak tych kart zniszczyć. Ale to wynika z faktu, że przeciwnik gra talią, która sama z siebie się nie skraca. Jak zwrócicie uwagę. On nie skrócił żadnej karty. Sam z siebie.
Właśnie, no i zostaliśmy z niczym. <laughs> Zostaliśmy z niczym, nawet Tibora się nie udało dobrać, no. Także no, niestety. Próbowaliśmy, ale nie tym razem.
To jest nasza szansa.
Nie tym razem. Bo tutaj te karciochy to zrobią za dużo niestety. W zasadzie powinienem był może cięcie zagrać. Od razu. Pewnie tak. Okej. Zabraknie, tak. <laughs> Tutaj już tak. Może w sumie, może gdyby to był Tibor za 13 zamiast zarodników. Możemy sobie zobaczyć, czy to wystarczyło. Nie wydaje mi się, co prawda, ale może. Tu jeszcze będę miał zagranie za 7. Dowódca przeciwnika robi jeszcze 3 punkty. Może też gdyby lepiej, nie wiem, Kantarela siadła.
Już dobrze.
Coś by z tego może było. Hop. I gdyby to było 13 punktów. Zobaczmy. Tracę jeszcze 2. Uuu, Auberon.
Żyłem długo, zaznałem wszystkiego, zniszczyłem wszystko.
No to bez szans niestety. Nawet gdyby to był Tibor. I tak by zabrakło, także no niestety przegrywamy, no ale tego należy właśnie oczekiwać od Italii. Przejdźmy do gierki numer 2. A naszym drugim przeciwnikiem będzie manewr okrążający.
Niesłuchać cierpliwości.
No tutaj możemy mieć większe, myślę, szanse może? Zwłaszcza, że dobraliśmy zabójcę na start. To jest naprawdę spoko. Poselstwo aut. No szukamy jak najwięcej milujących kart. To prawda, nie? W rundzie pierwszej. Także jest w porządku. Zagramy sobie dekret na operatora, myślę. Zwłaszcza, że mamy dwie agentki. Także od tego zacznijmy. Dekret na operatora. Pyk.
Witaj, wybrańcze.
Czas ubrudzić ręce.
Kopiujemy oczywiście zabójcę.
Będziemy tutaj kopiować sobie przy pomocy naszych agentek.
Aha, kłopoty idą.
Okej. Agentka numer 1.
Każdy ma jakiś sekret.
Okay. Pozbyliśmy się adeptki. Okay. Stara Farda.
Pod takim ostrzałem nie wytrzymają dłużej niż dzień. Może dwa.
Teraz było dobrze, prawda? Pani Leticio?
Zagrajmy sobie kantarelę.
Będę twoimi oczami, panie.
Okay. Możemy sobie studenta wziąć.
Puszczę tę kukłę z dymem!
Wystakujemy. Przeciwnik Leticia.
Nikt nie rodzi się czarodziejem ni czarodziejką i nie każdy może nimi zostać.
To oczywiście kopiujemy kolejnego zabójcę.
Jaśnie pani to się nie spodoba.
No, niestety bardzo słabe karty trafiamy. To jest niestety przykre. Przeciwnik może sobie dobrać też te dobre karty. <laughs> To jest niewątpliwy problem. Przeciwnik sobie dobiera te goldziki.
Widzieliście to? Gdyby żył, już by nie żył.
Okay. Kopiujemy sobie kantarelkę.
Zobaczmy.
Kolejny student.
O ile zakład, że uda mi się rzucić zaklęcie nogą?
No, próbujemy przeciwnika zmilować, ile tylko wlezie. I niczym się nie przejmujemy.
Wszyscy za? Brak sprzeciwów? Wyśmienicie.
Okej. W ogóle wydaje mi się, że powinienem Leticie zbić teraz, zanim on ją kliknie.
Pamiętajcie, czego was nauczyłem.
Co prawda Sinia dalej wyskoczy szybciej przez to, ale wydaje mi się, że to jest warte.
Mylisz niebo z gwiazdami odbitymi nocą na
Czy spalimy Leticie?
Zgnieść!
powierzchni stawu.
Rozgromić ich wszystkich!
Okej.
Jest to troszkę problematyczne, jakby nie <laughs> patrzeć. Nie wiem, czy nie chcę zbić studentki. Chyba zbiję. Pyk, pyk. Okej. Kolejny mil. Tutaj chcemy jak najwięcej przeciwnikowi pozabierać. Shani już.
Jestem medyczką.
I już nikt nigdy nie nazwie mnie brzydulą.
Kiedy coś zalecam, zazwyczaj wiem, co robię.
Czas ubrudzić ręce.
Okej. Uzdrowienie na Leticie. O kurcze.
Nieopanowana moc może spaczyć zarówno ciało, jak i umysł.
No, tego się nie spodziewałem. <laughs> Ups. To może zaboleć mocno. Ale co, no my milujemy dalej. Jak będą posiłki. Hop.
To jest nasza szansa.
No do tej rundki nie wygramy. Ale no zwróćcie uwagę, że przeciwnik ma już tylko 5 kart w talii. Także są jeszcze dwie rundy teoretycznie. Więc to oznacza, że przeciwnik będzie miał za mało kart. To wygrał na równych, więc może zrobić nas na 2-0. <laughs> Tylko że mamy jeszcze dowódcę, żeby się wybronić, więc nie wszystko stracone. Artorius. Mata. O, Mata też spoko. Prawda, nie pozwoli nam to dobrać gładyszki, niestety.
Jak sobie życzysz, pani.
Zacznijmy od maty.
Ach, nie daj się prosić.
Hop. No i jest spora szansa. Spora szansa, że coś z tego będzie.
Zakuć, zdać i nigdy nie zapomnieć.
Natomiast przydałyby się zarodniki teraz. <laughs> Grajmy sobie Artoriusa.
Będzie wasz mość zadowolony.
Skopiujmy sobie studentkę.
Tylko rzucę okiem.
Grajmy dowódcę.
Jeśli chcesz pokoju, szykuj się na wojnę.
Raz, dwa. W sumie zarodniki się przydadzą, a zabójcy już nie potrzebujemy.
Smażona ludzina przeraźliwie słuchnie.
Okej. Uuu. Oj, ten obrońca nam przeszkadza i to bardzo. <laughs> Ajajaj, niestety. Obrońca nam przeszkadza i to bardzo. No cóż, no musimy zagrać Bratensa.
Nie masz gorszego wroga niż skrzypiące drzwi.
No tak, zapomniałem o tym.
Między nami jest śmierć i krew.
Isaja. Okej. No to cyk, jeszcze jedno cięcie.
Moja misja. Wtykać nos w nie swoje sprawy.
No i chyba się uda przemilować mimo wszystko. Tak jest. Przeciwnikowi została jedna karciocha i nawet nas nie przebił. <laughs> Także będą 4 karty przeciwko jednej karcie. I to lubię. To lubię, to rozumiem. Jeszcze deczek na cierpliwość porobiony. Piękna sprawa. Teraz w zasadzie niezależnie od tego, co my tutaj dobierzemy. Będzie w porządku.
Okej. Ostatnia karta przeciwnika to... Zaraz zobaczymy. A, zaczniemy w ogóle od terapii.
Sugerowałbym upuścić nieco krwi.
11, wzmocnij o 13.
Co u diabła?
Myślę, że A nie, bo to w sumie dobra.
Zachowują się, jakby nic ich nie trafiało!
<laughs> Pomyliło mi się, przecież jak zabieram, to liczy moje, ale i tak wzmocni o 4, także w porządeczku. Przeciwnik gra studenta.
To co? Zaklęcie ognia na pierwszy ogień?
Mały kogucik na płocie przysiadł.
A i tutaj na chillku Gładyszka jeszcze. Raz, dwa. Pyk, pyk. Koniec tury. Pyk, poselstwo. Pyk, zagon. Pyk, pyk, wzmocnienie. Pyk, Tibor. Jest, udało się gierkę wygrać, także jednak da się coś ugrać. O dziwo, ale można powiedzieć, że nam się fartnęło. Ale to wygrana jest. No. Tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się oczywiście w następnych odcineczkach. Do zobaczenia. Miłego dnia. Pa, pa.